Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 22 odcinka mojej serii z gry GTA 5. W dzisiejszym odcinku dalej pociągniemy wątek fabularny Trevora. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest 22 odcinek naszej serii. Usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem, a my razem z Trevorem ruszamy już powolutku do kolejnej misji fabularnej. Przypomnę tylko, że to jest 22 odcinek naszej serii. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. A więc rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zobaczmy, co Trevor tym razem będzie musiał zrobić. Co będziemy my musieli dokładnie w tym dzisiejszym odcinku zrobić. A więc usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. A więc zobaczmy, zapraszam na nowe przygody Trevora. Więc tutaj sobie przejedziemy. Ładny kawałeczek drogi. Dobrze, jest tak w miarę ciemno, że jest tych w miarę mało samochodów. Jestem ciekawy, co dokładnie Trevor będzie musiał wykombinować w tym dzisiejszym odcinku. Co będziemy musieli oczywiście nim zrobić. Ej, nie w tą stronę, drogi kolego. Dobra, pojedźmy tutaj po tej stronie i zobaczmy dokładnie. Tutaj gdzieś mamy to zadanko dla Trevora. Jest to, pomnę, wątek fabularny. Więc dobra, tutaj się Trevor trochę zagalopował, ale jedziemy do przodu. Mam nadzieję... Ojejku, nie w tą stronę. Dobra. Kręć w tą stronę. No i jedziemy. Prosta droga już. Już będziemy przy tym dzisiejszym zadanku. Mam nadzieję, że to dzisiejsze zadanko związane z Trevorem wam się spodoba.
Well, I'll be fucked.
A więc zaraz dojedziemy, mam nadzieję, i będziemy mogli rozpocząć sobie spokojnie to zadanie z wątku fabularnego, więc lećmy.
Bullshit!
Ok, więc lećmy tutaj. Tutaj. Ok, i tutaj mamy to zadanko, czyli tutaj musimy w lewo trochę, w lewo, w prawo trochę skręcić.
I tutaj mamy od kogoś, ktoś chce zlecić to zadanko Trevorowi, czyli nam. Dobra, spokojnie, więc sobie podjedziemy i zobaczymy, wyjdziemy oczywiście z samochodu. No i Trevor idzie teraz do baru bodajże, więc zobaczymy, co dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku, więc otwieraj drzwi, drogi Trevorze, i zobaczmy, co dokładnie
You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash, hillbilly Wallace.
You're damn right!
będziemy musieli zrobić. Tutaj
Cheng, spreadsheet. Let's head outside and talk terms.
Trevor ma kolejne zadanie od tego gościa, więc zobaczmy, co dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku.
来来来来。快点。Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodoba.
And I think I've proved that my organization is a reliable supplier.
Wiem, że miał być w poprzednim odcinku Wam mówiłem,
In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn X.
no, że bynajmniej zrobimy sobie jedno czy tam dwa zadanka poboczne od Trevora, ale tak postanowiłem, że dalej pociągniemy sobie wątek fabularny.
I'm afraid we want to go down a different path. We want to explore other opportunities. 坏家伙，坏死了！让我 帮你放松一下。
Mam nadzieję, że Wam się
Fuck up! Our boss, Mr. Cheng's father, wants something a little larger.
takie coś spodoba, że tylko wątek fabularny, bo ja tak naprawdę w tej grze nastawiłem się tylko i wyłącznie na wątek fabularny.
We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader.
Jestem ciekawy, czy Wam się to również spodoba, więc zaraz się przekonamy.
All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry.
A zresztą napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił
You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me, you're sorry.
żebym robił tylko sam wątek fabularny,
Who you working with? Hmm?
czy też zadanka poboczne.
Who? I'm not at liberty to say. Oh, no, no, no. You're at fucking liberty.
Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was, więc zaraz powinniśmy jakoś to wszystko sobie ogarnąć.
In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? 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 The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh?
Tutaj Trevor niestety pokonał tego gościa.
Yeah. You shitting me? No. Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other.
Dobra, i zobaczmy, co dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku. Przypomnę, że to jest 22 odcinek naszej serii.
Fuck you guys and fuck them!
No i dokąd, drogi Trevorze, teraz wyjeżdżamy?
好了好了。
Dokąd jedziemy? Dobra, czyli jedziemy dalej, tak? Okej, czyli jak zwykle ty rozróbę narobiłeś, a my i jedziesz sobie dalej, okej. Dobra, spokojnie. Ojejku, jedź. Wykręcaj w końcu tutaj i jedziemy
Fool, you're a blind fucking fool!
No i jedziemy po prostu tutaj. Jedź do celu. Okej, zobaczymy, co teraz nas będzie czekało. Co Trevora będzie teraz czekało. No, jak widzieliście przed momentem, to Trevor trochę rozróby zrobił. No i tak można powiedzieć, że pojechał, nie? No, że pojechał, a tamten gościu cierpi. Dobra, więc jedźmy dalej, zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało w tym dzisiejszym odcinku jeszcze.
The fuck is wrong with you?
Ogólnie powiem wam, że gierka jest super, bardzo
Fuck, fuck.
taka naprawdę trzymająca w napięciu. Spokojnie w tą stronę jedziemy. Skręcaj. No skręcaj bardziej tutaj i teraz. Okej. Naprawdę gierka jest naprawdę super. Bardzo są ciekawe. Tu Lester, tu ktoś do nas dzwoni.
Trevor Phillips.
Elwood O'Neill! Fuck you!
Tutaj ktoś do nas dzwoni.
Fuck you! Fuck you!
Do Trevora.
Fuck you!
Trevor, it's business.
Ale jeżeli miałem ten powiedzieć, to naprawdę, naprawdę gra jest
That wide-eyed idiot was mine!
It's business, fella.
super.
You want to discuss it?
Taka naprawdę trzymająca w napięciu.
We're at the farm. Ernie, Earl, Walton, Wynn, Dale, Doyle, Daryl, Dan, all of us.
Jest dużo takich sporych, fajnych, ciekawych zadanek pobocznych oczywiście.
Start writing those names on tombstones, 'cause I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business you got when I'm done!
Dobra, jedźmy dalej tutaj do tego punktu i zobaczmy, co nas będzie teraz zaraz, co nas teraz zaraz będzie czekało.
You're dead, all of them, inbred hillbilly twats.
Dobra, w tą stronę musimy objechać, czyli tak, czyli aj, nie w tę stronę pojechaliśmy, więc dobra, tutaj jedźmy i ruszajmy do przodu. Ruszajmy do tego znacznika Trevorem. Zobaczmy, gdzie dalej, gdzie dalej. Teraz tutaj, po ścieżce, po drodze musimy jechać, więc zobaczymy, co nas będzie teraz zaraz czekało. Uwaga!
You only have yourself to blame.
Trevor, jak ci nie daje za wygraną. Prawda? Objedź, objedź, bo nie mamy czasu. Objedź, bo nie mamy czasu. I ruszamy. Ja wiem, że tak może dziwnie jadę, ale chciałem w tym dzisiejszym odcinku ukończyć tą misję. Nie chciałbym rozbijać jej na więcej odcinków.
Goodbye, piece of shit.
Zobaczymy, czy w ogóle nam się to uda.
Bo może być oczywiście ta misja długa dość. Lewo, prawo, lewo, prawo i już jedziemy bardziej tutaj prosto. Teraz kolejna prosty odcinek drogi. Dobra, teraz tak.
I just hope that broke your goddamn neck.
Trevor sobie no, troszeczkę grabi u ludzi, dobra. U ludzi oczywiście jeżdżących w samochodzie, dobra, samochodem. Teraz w tą stronę przejedziemy się i ruszamy prosto do celu. Już jesteśmy blisko tego żółtego punkciku na mapie. Teraz w tą stronę. Teraz akurat nie przejeżdżamy przez ten mostek, więc dobrze. Tutaj więc jedziemy i zobaczymy, co nas zaraz będzie tutaj w tej misji czekało, co Trevora dokładnie będzie czekało w tej misji. Już powolutku dojeżdżamy do naszego celu. Tak, jesteśmy tutaj, więc zobaczymy, co teraz nas będzie zaraz czekało. Zobaczymy, co ten gościu będzie musiał zrobić. Tutaj jak widzicie, jakieś strzelania się szykują.
I just spoke to that maniac Trevor. He's coming.
Zobaczmy, co Trevor będzie musiał zrobić.
Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots.
Mam nadzieję, że no, na pewno, znając nasze szczęście, to
Come on, let's go see them Chinese fellas.
Trevor będzie musiał im pomóc, albo
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks?
oni robią takiego psikusa Trevorowi.
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse.
Dobra, przejedźmy się tutaj. No i zobaczmy. Ale tak mi się bynajmniej wydaje. Dobra, zejdźmy sobie, wyjdźmy oczywiście sobie z...
I'm coming for you.
No i niestety Trevor, dobra, bo mogliśmy wyciągnąć pistolet. Okej.
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks?
Mogliśmy pistolet wyciągnąć od razu. Czekajcie, możemy?
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse.
Dobra. Możemy czy nie możemy? Okej. To tutaj jakoś się przedostaniemy. Jesteśmy u celu, tylko że
It started, people.
ktoś tutaj w nas będzie strzelał zaraz.
You want to see Competition in the marketplace.
Tak jak myślałem, oni będą w nas strzelać, a my możemy jakiś pistolet wyciągnąć? Możemy. Dobra, więc spokojnie. Spokojnie sobie jakoś tutaj wyciągniemy. No niestety Trevor znowu oberwał, a więc troszeczkę porażek w tym dzisiejszym odcinku będzie. Dobra, mam nadzieję,
Oh, how many brothers you got, inbred freak?
że za tym trzecim razem no nie przegramy zbytnio.
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse.
Spokojnie sobie tutaj podjedziemy i pokonamy tych gości. Spokojnie, bo to są dobra. Aj, niestety Trevor oberwał, ale mam nadzieję, że nam się uda zaraz to jakoś ogarnąć i chyba tak, chyba nam się tutaj udało. Teraz musimy przeszukać ten domek, ten budynek. To jeszcze ktoś chyba na nas będzie czekał, więc trzeba wyciągnąć sobie jakiś pistolet mały czy taki większy, ale trzeba. Tutaj ktoś na Trevora będzie czekał.
You're all dead!
Jacyś goście są, więc musimy troszeczkę postrzelać.
The motherfucker's in the house, boy!
Dobra, więc zobaczmy.
He ain't taking our crank!
Tutaj nam się uda jej pokonywać.
Let's see if we can't cut you down.
Trevor tutaj wszedł do domu. Dobra, po tej stronie mamy kolejnych gości. Tylko że Trevor teraz no, ma mało zdrowia, więc musimy uważać na niego.
Overtime! Keep him out of the lab.
Dobra, mam nadzieję, że uda nam się na niego uważać, żeby Trevor był trochę zdrowszy.
Hey, fuck you, go home! This don't look like a part of operation to me.
Zobaczymy, czy w ogóle nam się tak uda spokojnie. I oni się wychylą.
You get out this property!
Get shot?
You assholes!
Dobra, zobaczmy. No i co?
Fuck Trevor Phillips, man! Fuck him!
Okej.
You're dead. You gonna be buried in this basement.
Jeszcze teraz będą wychodzić chyba. Teraz będą się chować raczej.
How about a murder, you pricks?
Jeszcze?
You fucking weirdo! Get gone!
Tutaj. Dobra, tutaj Trevor pokonał tego gościa i
I'm inside.
You're in our house now.
teraz tutaj kogoś tutaj mamy.
It's over! You no-count asshole!
Mamy tutaj kogoś? Mamy, nie? Tam.
Get that motherfucker out!
Tutaj mamy kogoś, tak? Do pokonania. Musi Trevor go pokonać.
You!
Okej. Nie, tutaj jeszcze ktoś jest.
Hey, back to your fucking trailer! Get your own fucking business!
Więc zobaczmy, czy w ogóle nam się uda to jakoś ogarnąć.
Damn. Yeah, fuck you, dealer man. I love this.
Spokojnie. Dobra. Tutaj nam się udało.
Fucking O'Neills!
Spokojnie. Dobra, Trevor tutaj dał rady i teraz tutaj musimy dać rady.
Let's see if we can't cut you down to size.
Okej, tu jest chyba gdzieś jeszcze jeden gościu na pewno. Tutaj nam tak jakoś pokazuje, że jest gdzieś jeden w tym budynku. Tak, ej, przegraliśmy. Na ostatnim gościu przegraliśmy, więc zobaczmy, jeszcze raz to zróbmy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podoba. Weźmy sobie jakiś pistolet jeszcze raz. Ok. I teraz wejdźmy do tego budynku. No i zobaczmy, czy w ogóle nam się uda za drugim razem to wszystko jakoś ogarnąć. Dobra, może tak będzie, że nam się uda.
He ain't
He's inside, look out! Butt muncher!
Dobra, spokojnie, spokojnie.
You gonna die in this cookhouse.
Tutaj mają być ci goście pokonani przez Trevora. Takie ma Trevor oczywiście zadanie. Mam nadzieję, że nam się uda
Keep him out of the lab.
ich pokonać, więc tu jest dobrze. Trevor tutaj dał radę.
You're a
Przypomnę, że to jest 22 odcinek naszej serii.
Hey, fuck you, go home!
No i gdzie teraz? Gdzie teraz? Dokładnie, co my teraz dokładnie możemy zrobić?
You get out this property!
Dobra, ten jest pokonany. Okej.
Fuck!
Oh, fuck me!
I teraz tak, i teraz tutaj jeszcze coś mamy
It's Philip!
Shit, take over time!
do pokonania, więc tutaj mamy kolejnych gości do pokonania, więc oni cały czas nachodzą.
This don't look like a larger operation to me. You fucking weirdo, get gone!
Dobra, teraz idźmy tutaj, bo tutaj nas ktoś może zaatakować po tej stronie,
You're mine now.
You assholes!
więc zobaczmy, czy tak będzie.
You gonna be buried in this basement.
Ale wygląda na to, że tak, że tutaj nas ktoś może zaatakować zaraz.
Get that motherfucker out the house! How about a merger, you pricks?
Chociaż oby jednak nie, ale tak coś mi się wydaje, że jednak ktoś nas zaraz może zaatakować.
Hey, back to your fucking trailer! You are a piece of
Otwórzmy te drzwi, niestety przegraliśmy. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to jakoś ogarnąć. No w dzisiejszym odcinku troszeczkę tych porażek będzie, no tak po prostu bywa, ale mam nadzieję, że nam się uda za tym trzecim razem to wszystko jakoś ogarnąć i mam nadzieję, że uda nam się tych gości pokonać. No, Trevor dostał takie dość dziwne zadanie. <laughs> No ale musimy to zadanie zrealizować Trevorem, jeżeli chcemy, a chcemy ruszyć dalej.
Motherfuckers in the house, boys! Well, fuck me if it Yeah.
They're down! It's
Are you
Tak, więc
over!
crazy? You're in our house now.
zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało. Spokojnie z drugiej strony, czy ktoś tutaj na nas chce
Get back, get back!
Keep him out of the lab.
zapolować. Dobra, po tej stronie mamy pokonanego też.
Get your own fucking business!
Ass face!
Okej, tutaj gdzieś jeszcze chcą nas zaatakować, więc
Hey, fuck you, go home!
Come on!
dobra. Postarajmy się to wszystko jakoś ogarnąć.
Fucking O'Neills! You get out this property!
Spokojnie, spokojnie.
I'm real.
Okej. No i co?
Let's see if we can't cut you down to size.
You motherfucker!
Prawie już, tak? Chyba.
Fuck Trevor Phillips, man! Fuck him!
Jeszcze jeden zostanie, bo przynajmniej dwóch chyba jest do pokonania.
You're takeover time!
Dobra, tutaj.
Fuck you, dealer man!
Trevor, tylko wyzdrowiej trochę. Tylko wyzdrowiej trochę, żebyś miał więcej siły.
You fucking weirdo! Get gone! This don't look like a larger operation to me.
Dobra, teraz gdzie? Teraz gdzie powinniśmy ruszyć? Tu nie.
Gonna die in this cookhouse.
You asshole!
Tutaj nie. Tutaj nie po tej stronie. Tutaj nie powinniśmy ruszyć po tej stronie.
Get that motherfucker out
Więc zobaczmy za moment, co nas tutaj będzie czekało. Więc zaraz zobaczymy za sekundę, co teraz dokładnie będziemy musieli zrobić.
How about a merger, you prick?
Zaraz. Czekajcie, bo tu jest z tej strony jakiś gościu.
Back to your fucking trailer! Crap! He's headed for the basement!
Więc zaraz zobaczymy.
Stay away!
Tam gdzieś powinien być.
It's over!
Tutaj chyba gdzieś, nie?
You gonna be buried in this basement.
Tutaj chyba będzie gdzieś. O, jest. Dobra. I chyba nam się udało wszystkich pokonać.
Keep him upstairs!
Nie, jeszcze jeden został. A ten jeden gdzie jest? Ten jeden jest po... Gdzie ten jeden jest? Co niby został? Poczekajcie, bo tutaj wyjdziemy.
Oh, shit! He's down here!
Gdzie on jest? Tutaj na dole? Może być na dole, więc lecimy.
Don't come any closer, all right? You win. You can have the contract. We ain't got the ambition, man. We went wrong, okay?
Dobra, tutaj lecimy do tego garażu.
Made a bad call. This is just like a subsistence farm.
Tak jakby, spokojnie.
I don't know how many of my brothers.
Dobra, i chyba nam się udało wszystkich pokonać. I będziemy mogli chyba ruszyć sobie dalej. I co my teraz tu możemy zrobić? To wziąć?
Gas in a meth lab.
Aha.
Oh, you're gonna burn, you idiot.
A już wiem, o co chodzi, wiem.
It's...
Dobra, teraz tak. Lećmy tutaj w tą stronę. Lećmy tutaj w tą stronę, więc tutaj lećmy po schodach. To wiem, co mniej więcej trzeba byłoby zrobić.
Mr. Spot!
Ok. No Trevor musi takie dość głupie Głupią rzecz teraz zrobić, no ale no musimy. Jeżeli... Dobra, ale musimy zrobić tak od początku, dobra?
I'm gonna burn it to the ground.
Po tej stronie, tak żeby było. I spokojnie będziemy zaraz sobie ruszać dalej. Idźmy tutaj po tych schodkach. Powiem wam, że ta misja na samym początku taka się nie zapowiadała z jednej strony, że aż taka będzie dość emocjonująca i że aż tyle będzie, że aż tyle będzie się działo w tej misji dzisiejszej.
Come on, come on.
No ale tak po prostu wyszło. Dobra, po tej stronie teraz przejdźmy. Przejdźmy sobie tutaj, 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 tutaj.
Everything you built, see how it feels?
I lećmy. Mam nadzieję, że uda nam się tę misję przejść bez żadnego problemu oczywiście. No, taką mam oczywiście nadzieję. No ale zobaczymy, czy będzie jakiś problem, czy też nie.
Come on.
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że Trevor sobie da radę. Teraz tutaj się przedostańmy i zobaczmy, co nas tutaj będzie czekało po tej stronie.
Nothing but a smoldering fucking wreck.
No chyba nam się nie udało. Dobra, teraz tak, lećmy dalej. A więc kolejna niestety porażka w tym dzisiejszym odcinku.
Well, look at this.
Dobra,
Where you gone, fuckers?
teraz lećmy tutaj. Więc lećmy na spokojnie i zróbmy to jeszcze raz. Dobra, teraz tak. Jesteśmy tu, jesteśmy tu.
I'll be back for you.
Więc wszystko Trevor chce zepsuć. Mam nadzieję, że uda nam się
You smell that?
to wszystko jakoś ogarnąć, żeby nam się udało to w ogóle tą misję wykonać. Więc zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj dokładnie nas będzie czekało, więc sobie przejedźmy, zobaczymy, czy nam się uda wszystko jakoś ogarnąć.
See what's left when I'm done.
Oby tak było. Dobra, może do tyłu trochę ruszymy. Bo tutaj nam trochę śladów takich śladów nam zostało do wypełnienia, ale chyba nam się no nie uda tym.
You asked for this, assholes.
Dobra, uda się jakoś to zrobić, jednak no chyba będziemy musieli zrobić to jeszcze raz to wszystko powypełniać.
Smell those fumes!
No nie mówcie, że jeszcze raz będziemy musieli wszystko powypełniać, jeżeli mamy wszystko wypełnione mniej więcej.
Yeah, you've only yourselves to blame.
No niestety. Zobaczmy jeszcze raz, jak to można zrobić. I zaraz będziemy, mam nadzieję, że wam ta misja się podoba.
Gas in a meth lab.
Spróbujmy zrobić to po raz trzeci.
Oh, you're gonna burn, you idiots.
Może po raz trzeci nam się uda to jakoś zrobić, żeby to jakoś ogarnąć.
Here we go. I'm gonna do this job right.
Mam nadzieję, że ta misja wam się oczywiście podoba. Ok, i zaraz będziemy oczywiście ruszali sobie dalej. Dobra, więc lećmy dalej.
Arr!
I ruszajmy do przodu. Przypomnę, że to jest 22 odcinek naszej serii. Nie wiem, czy akurat teraz nam się uda za tym trzecim razem to jakoś ogarnąć, ale oby tak było.
I'm gonna burn it to the ground.
Dobra, więc lećmy prosto. Tym razem lećmy prosto, więc lećmy tutaj. Dobra, i zobaczmy dokładnie, co nas będzie teraz czekało.
Come on, come on.
Dobra, teraz tak. Dobra, chyba nie. Chyba nam się niestety no nie uda tego jakoś ogarnąć. Zobaczmy, przejdźmy tu, ale nie, musimy jednak wrócić chyba
Everything you've built, see how it feels.
do tego domu. No musimy jednak wrócić do tego domu. I tam chyba coś po... Tak, bo tutaj mamy ślady, ale chyba nam się teraz uda jakoś ogarnąć. Sorry, że jest tyle porażek w tym dzisiejszym odcinku, ale mam nadzieję, że tak, udało nam się jakoś to ogarnąć. No i Trevor tutaj, jak widzicie, podpalił ten budynek. Zobaczmy, co nas będzie teraz czekało. No pewnie będziemy musieli teraz uciec z tego miejsca. I zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jaki Trevor jest dziwnie zadowolony, okej. Ale mam nadzieję, że...
Że nam się uda uciec z tego miejsca. Weźmy tego kłada i uciekajmy. Ucieknijmy gdzieś w bezpieczne miejsce. Uwaga! Aj! Musimy się kładem też nauczyć sterować, jeździć. Dobra, po tej stronie. No poczekaj, poczekaj, czekajcie. Tutaj już tak dziwnie się jedzie teraz dopiero. Teraz dopiero jakby trochę się nauczyliśmy, ale jest w porządku. Okej. Tutaj powinniśmy... Dobra. Musimy się kładem nauczyć jeździć. No bo naprawdę... Okej. To teraz sobie tym przęsłem jakoś to wjedziemy. Spokojnie. Jedziemy czy nie wjedziemy? Wjedziemy, dobra. Jedźmy po drodze. Może nam teraz zaliczy tą misję, oby tak było, żeby misja była zaliczona. I chyba uciekliśmy już, co? Tak, chyba tak. Chyba tak, misję tą ukończyliśmy. W następnym odcinku zrobimy sobie kolejne zadanko. No tak jakoś wychodzi. Kolejne zadanko u Trevora, mianowicie zrobimy sobie zadanie bodajże, czekajcie, mamy tutaj jakieś zadanko u Trevora, czyli w następnym odcinku zajmiemy się znowu zadankiem u Trevora. No i pociągniemy kolejną jakąś misję z wątku fabularnego od Trevora. A więc, tak jak mówię, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy, choć taki bardzo, bardzo dość, można powiedzieć, dość bardzo emocjonujący odcinek Wam się podobał. W następnym odcinku oczywiście ruszymy sobie dalej. No i dalej będziemy śledzić dalsze losy Trevora oczywiście. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!